Która jeszcze chciałaby powiedzieć coś?
Może Natalia?
Nazywam się Natalia Dobylska, pochodzę z Milejowa, lubię sport, a przede wszystkim boks.
Skąd pasja do boksu? Zawsze mnie bardzo imponują kobiety, które mają takie nietuzinkowe zainteresowania.
Boks przede wszystkim uczy tego, żeby właśnie pokazywać się z jak najlepszej strony, że nie tylko można się bić, ale umieć też rozmawiać z ludźmi.
A chcecie się czasami bić poza ringiem?
No, chce mi się bić. Moja przygoda z boksem rozpoczęła się przez kolegę. Zaproponował mi, żebym przyszła na trening. Po jakichś trzech, czterech miesiącach miałam już swoje pierwsze mistrzostwo Polski. W sumie to ukształtowało bardzo mój charakter, bo byłam wcześniej taka niepewna siebie, a przez boks zdobyłam tą pewność siebie i no przede wszystkim ludzie zaczęli mnie inaczej postrzegać. Moje życie w sumie to jest tak pół na pół, jeżeli chodzi o boks i imprezy, i znajomych.
Ja jej zawsze tłumaczę, może sobie wyjść, ale niestety ona potrafi sobie wypić. Jak wróci do domu, to nie daj Boże, żeby się do niej odezwać.
Jakby była jakaś impreza czy coś i ja, ktoś by mnie zdenerwował, jakbym, jakbym, to, jakbym kogoś uderzyła, na przykład ktoś by to nagrał, to wtedy mogłabym mieć problemy.
Ja to bardzo bym chciała, żeby ona się troszeczkę zmieniła i no, żeby nie była taka wybuchowa, nerwowa.